Siema, z tej strony Detektyw Nachos i witam was w niemontowanej serii z Fidżi na moim kanale w Hearts of Iron 4 na Modernday, modyfikacja Vexilium, no, Nobilium Vexilium oraz jeszcze Coring Button. I żeby nie było tak nudno, to jeszcze pójdę do ziomali.
Parę strzałów
Nachosowi,
Dobra, już się nagrywa, byki.
Kilka strzałów oddać.
Puścić Nachosowi one dyś zapętlone, żeby tego cały czas
Nie!
Ej,
słuchał.
Nie!
byki, wy sobie wyobrażacie, że...
Ohne dich kann ich nicht sein.
Ej, posłuchajcie.
O,
Ohne dich.
Posłuchajcie, Fidżi ma na start dywizję.
Mit dir werde Wochen einsehen.
Wow.
Ohne dich.
one dziś, one dziś.
Ohne dich.
Mam nadzieję na czas, że masz...
I to z łopatkami jeszcze.
Blablabla. Mam nadzieję na czas, że masz...
Coś tam, coś tam, ein, zwei Stunden, eins so schwer.
Dwójkę z łopatkami.
A na czas, a masz wymutowanego bota?
Weh mi, oh weh.
Tak.
Und sie trügen, siegen nicht mehr.
Dobra, bo byśmy...
Tylko ja znam całe Ohne dich, tylko fonetycznie bardziej.
Ej, dobra, a mam pytanie.
Tak samo jak ja rosyjskie piosenki.
Ej, jaki kolorek iść państwa?
Ja się pojedyncze słowa rozumiem.
Iść w islam.
Zielony jest najlepszy, masz najkrótszy justification.
Tak.
Ja zawsze idę w islam na Modernday.
Tak. Inne się nie opłacają.
Zielone Fidżi, mówisz?
Tak.
Ta.
Bo jak masz Coring Button, to manpower będziesz miał i tak.
Mhm.
Z podbitych krajów.
No.
No dobra.
A potem jak będziesz miał cele wojenne 960 dni, 1050 dni.
Ta.
Mam jedną militarkę i trzy cywilki, no kurczę. Ja wam powiem, że ja kilka dni temu zrobiłem taką testową giereczkę tym Nauru. No i to w ogóle była katastrofa.
Nauru brzmi jak bardzo kałach.
A ogarnij, byku, że jak Kałach zaczyna grać w roku 2000, to filmik de facto zaczyna...
Ale Kałach tego nie robi. Kałach robi takie szybkie cięcie, przenosi się do Modern Day 2016. Wyszukuje sobie własnymi tymi gałgaństwami, sobie robi research tam, research on icon click. Tylko myślę, że jemu się chce tyle grać.
Byku. Byku, ty myślisz, że...
No, a ja robię niemontowaną serię, jestem lepszy niż Kałach.
W sensie jakby po pierwsze, Kałach na pewno nie zajmuje się tylko tym w tym czasie, tylko robi jeszcze 30 innych rzeczy. Bo to było się szło.
Tylko Kałach nie rozwija przemysłu, on tylko tak kłamie. Byku, on po prostu odpala sobie Modern Day.
Kałach kłamie? O nie!
A no nie, przecież on nigdy nie dodaje sobie jedności.
Nie, Kałach nie okłamuje widzów.
Nie. No +1.
A jak grał tą Polską i tam w USA te dywizje buntownicze się pojawiały, to to były naprawdę dywizje buntownicze.
+1, byku. W ogóle
Ej.
W sensie, to był jeden chyba...
Polska w 39 to tak samo było.
W sensie to był jeden chyba z moich pierwszych filmików Kałacha i ja myślałem, że serio jakieś bunty się odpaliły.
Ej, byki, byki, mam pytanie.
Bo ja tak to totalnie chuja wtedy nie znałem.
Jak ja mam do naprawiania stateczków bazę, to mogę z niej se robić te.
Nie, nie możesz. Statki musisz naprawiać.
+1, byku.
No ale jak atakuje jakieś Tonga, które ma 0 statków?
Statki. Tongo?
Byku.
Tongo? Byku, Tongo to jest...
Pamiętaj, nie wierz w to, co ci mówi Kazik, to jest pierwsza rzecz.
Byku, Tongo. On... Nie, byku.
No dobra, no to będzie się robiło przez ponad rok.
Tongo jest byku, ale Tongo jest peruwiańskim celebrytą.
Zbuduj sobie jedną tą. I...
Jego kanał na YouTubie ma ponad 1 milion subskrypcji.
Tylko nie wiem.
Ten tańczący trójkąt to jest właśnie jego piosenka.
Serio?
Świetnie.
No. W sensie w jego coverze, tak?
Nie, no właśnie, bo mam tam kilka, to nie jest jego piosenka.
Ja, tak, ale w sensie to w jego coverze jest. To jest taka mieszanka peruwiańskiego z
Spoko.
Ej.
angielskim i w sumie fonetycznym czymś.
Albo mogę polecić na tych. Polecieć paratropersów.
Mi się wydaje, że jednak desant morski jest lepszy.
Tak.
Bo desant morski jakby walczy, paratroopersi mniej walczą i oni muszą się zadesantować na pustą prowincję.
Ta. No ale jakieś mam, byku.
Desant morski.
Mam tak, na początku na co będę ten. Kingdom of Tonga.
Witamy na Modern Dayu, Nachos.
Ale no i tak lepiej już zrobić, zrób sobie jednego submarina, to tak długo nie powinno potrwać. Jakiegoś takiego najbardziej ocharnego, takiego bez niczego, tylko jedne torpedy i jeden silnik.
No.
To się powinno produkować pół roku może na jednej fabryce.
No.
Dalej, Tuvalu mamy. Dalej, Independent State of Samoa.
O tak, Tuvalu, Vanuatu.
No to tak, to sobie pozjadaj te małe gównopyczki, potem się zacznij uderzać gdzieś w Afrykę, po Afryce Bałkany i po Bałkanach już w sumie droga z górki.
A czemu nie mają gwarancji od Włoch?
No.
No nie wiem, bo pewnie byli ich jakąś kolonią czy innym gównem.
Ej, ale ustawiłem na starcie, żeby nie było gwarancji.
Chyba to jest takie, że nowej gwarancji nie ma.
Tak. Tak, w sensie, że nie mogą sobie dawać gwarancji, ale to jest gwarancja, która by jest jakby zaimplementowana od początku w grze, której nie za bardzo chyba możesz ruszyć.
Bo jakoś tak to działa.
Dobra, zaraz zobaczę na Butanie, bo Butan ma gwarancję od Indii.
Przykro mi. Co tutaj robi?
No, ma gwarancję.
Czemu Arta pojechała do pierwszej linii? Co jest? Gram sobie na spokojnie M2 Lightem na koncie Majki, a tutaj Arta w pierwszej linii na Minesach.
Czy jest to Himmelsdorf?
Nie, na kopalniach.
Co jest? W sensie nie, nie,
Co jest?
Arta pod te kamienie podjechała.
w sensie szczerze, moja pierwsza gra Artą wyglądała dokładnie w taki sam sposób.
Takie kamienie na środku.
Ja nie ogarniam totalnie, jak grać tym gównem.
Moja tak samo.
Rafał mi powiedział, że fajny czołg sobie ogra i ja takie, no spoko.
Ja nie wiedziałem, że pod shiftem jest to takie celowanie. Celowałem
Tak, dopiero mi
Daj.
ręcznie.
Rafał to powiedział na następnego dnia w szkole, że ej ziom, ale wiesz, że jak klikniesz shift, to masz taki tryb satelity i ja taki, o kurde, to działa.
Ale wiesz, bo ja sobie jadę, tym celować się nie chcę, już takie łe, zwalone. Celuję w czołg, strzelam 160 damage'a jednym strzałem i czołg strzela takie. Można grać!
Ja raz zrobiłem 3 kile artą właśnie bez używania shifta. Tę brytyjską piątką chyba.
A nie, to ze mną jak grałeś, to grałeś szóstką.
I tak najpiękniejsze moje wspomnienie z arty to jest to, jak robię te 2,5 tysiąca co damage'a i te 3-4 fragi. Jestem takim dumnym arciarzem wtedy.
Ja pamiętam, zrobiłem tego
Fuj.
Jestem takim ale nie, w sensie, Janek, to jest granie artą, która nie dość, że zadaje HP tyle, że spływa jedna dycha, to jeszcze robi 3 fragi.
niemiecką artą, zrobiłem bombardiera.
No to fuj, granie artą.
I ciekawe, ile ma jeszcze po tym, po ogłuszeniu.
Fuj.
Ej, kliknąłem coś za 150 i dostałem nagle manpowera 20 tysięcy.
Może Coring Button.
Nie, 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 nie. W decyzjach, w zakładce armii.
A, tam są jakieś takie różne dziwne rzeczy.
To jest modernday, tego nie zrozumiesz, byku.
To jest tylko do grania, no innej opcji nie ma.
A właśnie, muszę się jako opowiedzieć w tym palestyńskim tym.
Ta.
A to chce mi się, czy nie chce mi się?
Nie chce ci się.
Nie chce mi się.
A ja bym wybrał tam Palestynę, a nie Izrael.
+1.
Izrael bezprawnie okupuje tereny Palestyny, byku.
No plus jeden. Plus jeden.
Można było, znaczy jakbyś potrzebował kontentu, można by było zrobić kiedyś multika, że robimy sobie parę państw islamskich i musimy pokonać Izrael.
<laughs> Ale Izrael ma gwarancję od USA.
Czemu tu jest scrapping the barrel 20%? O Boże.
A myślisz, że ile daje Scrapping the Barrel?
No a ile jest normalnie w choju?
20%? 25%?
A nie 35?
Nie wiem.
40% jest do basy.
40?
Nie, na pewno nie 40, nie.
Ja się byku, u mnie, ja się ograniczam przeważnie do pełnego poboru, czy...
Nie, No ja też, ja nie wiem, to się zależy na jakim państwie.
No ja nigdy nie idę. W takie, no ale...
Byku, ja nigdy nie idę w nic więcej, bo chcę, żeby moje fabryki jakkolwiek ogarniały produkcję.
Ja tak samo.
Bo zależy, jeżeli już masz equipment, to wtedy idziesz w scrapping i tyle.
No jeżeli masz equipment, to prawda,
Jeżeli nie masz żadnego manpowera.
O.
ale jeżeli mam tak, to przeważnie nie potrzebuję takiego, by mieć dużo manpowera. To się...
Coś w Izraelu się klepnie.
Nie, czasami trzeba.
Załóżmy, że jestem małym krajem, który ma już, nie wiem, wyprodukowane 10 dywizji, takich, wiesz, fajnych początkowych dwudziestek z artą i sprzętem wsparcia arty. I powiedzmy, nie wiem, mam 20 tysięcy manpowera, no to nie potrzebuję takiego jakoś dużo więcej.
W sensie manpower to ja kradnę zawsze z PP-ów.
A mam pytanie, a się opłaca niskie czy wysokie podatki ustawiać ten?
No to byku, ja nie gram na Modern Dayu.
O shit.
Bo...
Kiedy ja w Modern Day'a grałem
Ale ja bym ustawił niskie
Nie...
ostatni raz?
podatki.
<laughs>
Tak jeżeli się mnie pytasz, to ja bym ustawił niskie.
No ja też bym stawił niskie, tylko nie wiem, czy to...
Nie, musi mieć pełen komunizm. Nie, byku. Przez podatki bogacą się obywatele. Bo im więcej im zabierzesz, tym ludzie są bogatsi. Czego tutaj nie rozumiesz?
No przecież.
Co? Kazik, dobrze się czujesz?
Tak działa komunizm.
Nie. Jeszcze
Kazik i zestaw małego komunisty.
mi został trzeci argument rozprawki.
Ameryka.
O Jezu, komunistyczna nowa stacja znaleziona. Jezus Maria.
Rozstrzelać.
Czemu w jakimś maluteńkim państewku jakieś stacje komunistyczne są tworzone? Nie mam pytań. Dobra.
Miejmy nadzieję, że udało się ten... Udaremnić komunistów.
Communist threat defeated.
No.
Bo tak, jak są
Hope we get rid of them all.
<laughs>
wysokie podatki, zwiększają political power gain, zmniejszają good factories.
Lepsze referendum niż krwawa rewolucja.
Ej, posłuchajcie, zmniejszają good factories, stabilność
Wood Factories czy Good Factories?
Consumer good factories?
To nie jest...
consumer
Są consumer goods, no.
o 3%.
Consumer goods.
Goods, consumer goods, to jest dobra nazwa.
Ale robi, że ten, że kurczę, że tygodniowo tracę 0,2 stabilności, to słabo.
Że to?
No to nie, no byku, to się nie opłaca, stabilność jest ważna, bo ci strajki wywali i starego będziesz miał, a nie consumer goods.
No nie. Poza tym stabilność daje też manpower. Manpower, jaki manpower?
Jaki manpower, Kazik?
Political power.
Starego ci daje stabilność.
Dobra, to ustawiam niskie podatki.
Political power daje.
Bierz najniższe podatki, jakie się da na czas.
Nie, bo najniższe też mają minusy. Wezmę, biorę niskie na razie.
Byku, najniższe podatki to jest to, czego ludzie potrzebują.
Poza tym nie mogę teraz, bo muszę jeszcze wziąć tego islamskiego tego ziomala, że mieć 15% islamu.
Ta.
O, Radical Islamic.
Nie 15, tylko 0,15 jak już.
Nie, 15% muszę mieć.
A.
Żeby wziąć National Focus.
Poparcie. 15 poparcia dziennie.
Wyobraź sobie 15 poparcia dziennie.
O tak.
Nie, 15 poparcie łącznie muszę mieć.
Jak dobrze.
A da się mieć takie, da się mieć dużo, da się mieć nawet 0,5 poparcia dziennie. A do czegoś takiego kiedyś doszedłem. Na Jugosławii.
No to... no.
Ej, mam bota niewybudowanego, dobra, już jest wybudowany.
Jugosławia ma straszne boosty do komunizmu.
No ej, 12 minut odcinka już, dobra, dzięki.
Ci Rammstein przeleciał w dwie piosenki, ale
Ale
Ta.
pójdą ci prawa autorskie.
było bardzo cicho, naprawdę bardzo cicho. Dobra, koniec odcinka, elo!